Fajne, fajne polowanie nam zorganizowali bracia Rosjanie, prawda?
A myślisz, że tak bezinteresownie?
No może nie, no w końcu jesteś ministrem obrony, prawda? No to...
A tak, ale że nie pomyślałem.
Ja, ja pomyślałem dopiero teraz.
<laughs> Zobacz, jakie fajne góry, co jest.
No to, no tak, tak.
Ja ci dam sygnał, trąbą i ty zastrzeli, nie?
Mhm. No dobrze, dobrze.
Ale strzelaj tak, nie, to nie.
Wypali, wypaliło mi bez...
Ale strzelaj tak, żebym ja mógł strzelić, nie?
No. Czemu?
No bo jak jestem szlachcicem z rodowodem, a ty jesteś kundlem, nie? To byłoby fajnie.
No dobrze, no bez to, to, to demokracja, no.
Byłoby fajnie, jakbym rąbnął, nie?
No będzie więcej, to starczy dla wszystkich.
Czekaj, pa, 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 patrz.
Mhm, mhm.
Zrobię zdjęcie, jak ja to robię.
Nie wziąłem aparatu.
Nie tu za tego nie mam takich jelit. Ale czekaj, zobacz, uciekły, czemu uciekły?
No już strzelaj tam, strzelaj, Bronek, strzelaj!
Co Bronek strzelaj?
Chyba trafiłem jednego.
Co trafiłem, co ty gadasz?
Idę zobaczyć.
Tylko mi przyprowadź i niech na go...
A potem do leśniczu, leśniczówki coś zjeść.
Bo mi zimno mi w ręce. No.
Tak, a czemu nie wzięliśmy rękawic? Przecież to jest zimno jak... Dobra.
Nie pomyślałem, co, co to jest, no. <laughs> Przepraszam.
Tak, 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 Bronek, no tak, tak, zimno, nie?
Co do tego głuśca?
Można rozgrzać się.
Usmażymy tego głuśca?
Można teraz tak, tak, tak.
Janusz. Usmażymy tego głuśca?
Możemy, tak. To później.
Albo nie, ja do domu zaniosę, bo mi później zrobi małżonka szanowna Raban, że na polowanie pojechał, nic nie przyniósł, nie?
Tylko żeby ona nie zjadła go od razu całego, bo tak jak na nią patrzę, to tak wygląda, jakby wtrącoliła w trzy sekundy.
No nie każda tak ma jak twoja. Bo twoja to jest porządna dupa.
No.
<laughs>
No, trzeba było lepiej szperać.
No, ale była chuda jak w czasach studenckich.
Tak, tak, to trudno uwierzyć dzisiaj.
Masz tego powiedzieć.
O, dzień dobry panom. Na zdrowie, towarzysze!
Towarzysze Polacy! To chlo!
Chlejmy, Rosja!
W gar... Zdrowie wasze, w gardło nasze! Mocny samogon!
No wiemy, powiedzcie Polaczki.
No.
Co tak ta, ta Polsza to właśnie taka kurwa, taka prostytutka normalnie. Jak Rosja była silna, to żeście z Rosją kooperowali, nie? A jak teraz Ameryka silna, to to, a to ja Amerykanom się oddajecie.
To z Ameryką. Normalna kurwa!
Do, do tak, to tak dobrze jest to, ja ci powiem tak, powiem im nie?
Dobra, dobra.
Ja ci powiem tak. Rosja zawsze była i zawsze będzie gównem. O.
Ależ mu powiedział, ależ mu powiedział. Dobra kombina ma.
Krotnie słowość! Pu!
Z Polakami takie numery.
Pa, pa, panie, poszli, panie!
No właśnie. Poszli, Polaczki.
Polaczki sławy!
No. Bronek, ja nie wiem, czy to w sumie tak dobrze, że ja tak wyskoczyłem z tym, z tym gównem, no bo, bo wiesz, bo w końcu jesteśmy tu daleko od wszystkiego, a to mogą być nawet z K G B albo coś nas zajebać.
Gównem. Eee, to co ty się boisz, chłopie, normalnie? Ja ci mówię, ale polskiego szlachcica nikt nie rusza, to mój dziad.
No trochę się boję, no co no. Mamy, w sumie mamy flinty, ale chodźmy, bo oni już są pięćset metrów przed nami.
Ale oni, oni mają, oni mają Iskandery pod płaszczami.
Oni nas mogą tu zostawić, chodźmy lepiej za nimi.
Kto my tu zostawi?
Chodź, Bronek, chodź, ja chcę żyć.
Ja, ja wszędzie trafię sam.
Bronek, kurwa, chodź.